Tam te karty
E, witamy naszych gości, uczestników wyprawy do Mauretanii, którzy pracowali tam pod znakiem pięć T zero S P. Może prze-, przedstawię ich, ale w kolejności znaków, żeby nie było, że ktoś jest ważniejszy lub, lub mniej. To jest Włodek S P sześć E Q Z, uczestnik wielu wypraw. E, tutaj jest Ryszard S P sześć F X Y i Janusz S P sześć I X F. Uczestniczy w wielu wyprawach. Wszyscy są członkami S P D X klubu. Wszyscy mają osiągnięcia również w D X C C.
Kolejkę wracamy do naszego hotelu.
Codziennie to samo jedliśmy.
Ryby.
Ja sobie zrobię, ja sobie muszę kręcić.
You're on standby, you're on standby. Japan Hotel one, go ahead. Japan Hotel one Delta, United Lima five nine.
One nine Lima three India Bravo, use fifty-nine Q S L. Thank you, seven three. This is five Tango Zero, Sugar Papa, been looking for Japan, uh, for Asia, one four five, double two four eight, two four eight.
To jest piąta rano. Dlatego, że Jurek o piątej rano dostawał śniadanie. Tam stoi. To jest jego śniadanie.
Miejscowi odwiedzali was tutaj?
Proszę?
Miejscowi odwiedzali?
Yy, tak, później tam pogadajmy.
A później zobaczycie, tak, ale także oficjalnie.
Pierwszy dzień, żeśmy uruchomili siódemkę na tych wertykalach. Całą noc żeśmy się męczyli. Ta Europa tak marnie szła. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Wydłubać tę stację to był problem. Ale rano jak się otworzył lądpas na Japonię, to tych Japończyków się taka masa pokazała, że myśmy nie wiedzieli, o co chodzi.
To jest tyle. Teraz, nie wiem, to może Rysio jeszcze...
Jeszcze krótko może tylko o swoich wrażeniach.
No. Nie, nie, to ty powiesz. Tutaj Leszek mówił, żeby no, powiedzieć, jak się robi D X-a. Więc taki najbardziej skuteczny sposób, który jest, to mi zabronił go zdradzić, więc wam nie powiem. <laughs> Ale, ale generalnie jest tak. Ja może ja powiem o telegrafii, Janusz o fonii, czy Rysio o swoich wrażeniach. Ja starałem na przykład, no byłem bardzo zniesmaczony wyprawą P T, P T zero S, gdzie splita mieli dwadzieścia kilometrów i więcej na C W. Człowiek nie wiedział, gdzie woła, nie? A nie wiadomo gdzie. Także no, myśmy się starali krótki split trzymać, dwa do trzech, wyjątkowo do czterech, jak już tam tych Japończyków było więcej.
I to bardzo ładnie szło i pasmo dwanaście metrów no dosyć długo było czynne od rana do, do wieczora. Kiedyś podobnie praktykowałem na osiemnastu. Ale jeszcze wracając do dwunastu, była też taka zabawna historia, że antena, którą Jurek Gent robił, to była antena, która z jednej, to było na dwadzieścia osiem i na dwadzieścia cztery. Jak się ustawiła ją w jednym kierunku, to promieniowała na dwadzieścia cztery, to był jej główny kierunek, a na dwadzieścia osiem był w przeciwnym, na nie były zapewnienia. Ma się jakiś artykuł ukazać w ichniejszej prasie yy, wojskowej, także zobaczymy.
Nawiasem mówiąc, jak żandarmeria zrobiła kontrolę Niemcom, to ich prawie do więzienia powsadzali. Jakaś afera była międzynarodowa. No a dzięki temu Żanowi to wszystko uległo przyjaźni.
Tak wygląda miasto, co też widzieliście, to już zdjęcie było wcześniej.
No ja nie wiem, jak tu osiemset tysięcy w tak...
Wylot czy dolot?
Dole.
Dolot, dolot. Jak tu osiemset ludzi w takich budach się może zmieścić, osiemset tysięcy. A w pięćdziesiątym którymś roku to, to przed tą osadą była tylko jedna studnia, w której pojono bydło. Od pięćdziesiątego roku się zrobiło osiemset pięćdziesiąt tysięcy.
No, wodę doprowadzają sześćdziesiąt kilometrów gdzieś z gór, no i zaczęli budować stację odsalania wody morskiej.
P Z K na Opolszczyźnie, no bo warunek, warunek jest taki, że należy zdobyć pięćdziesiąt pięć punktów, a stacje zagraniczne dwadzieścia siedem i pół.
A my ile zdobyliśmy?
To się nie da policzyć.
<laughs>
Tak, nie, nie, bo Q S O ze stacją indywidualną jedno, to jest jeden punkt, a ponieważ zrobiliście aż trzydzieści cztery stacje indywidualne i klubowe i na różnych pasmach i różne powiaty, więc to jest nie do policzenia. <laughs> Więc
Tutaj Januszowi, bo na niego licencja była, tak.
tak, Janusz, tak, Januszowi, proszę bardzo.
Tak.
Licencja była na Janusza.
Licencja, ja miałem licencję. Nie, ja miałem.